Na ten moment maturzyści czekali długo. Po miesiącu przygotowań zaprezentowali efekty. Tym razem w pierwszych parach znaleźli się uczniowie pierwszego liceum. Jak mówią, tutaj liczyła się przede wszystkim spontaniczność.
Trudnością jest zgranie, że, zgranie wszystkich uczniów, żeby to wszystko wyszło równo.
A jest trema?
Yy, No jest trema na pewno.
Wyczucie rytmu na pewno.
No, to tak. I to chyba wszystko.
Trema jest? Nie.
Nie, nie ma.
Przy takiej liczbie uczniów o perfekcję trudno, ale jedno przyznać trzeba, wszyscy bawili się wspaniale. Dziewiątego już poloneza odtańczyło w Zabrzu kilkuset tegorocznych maturzystów.
Tym razem jest to między siedemset a osiemset maturzystów na tysiąc wszystkich, których mamy w szkołach ponadgimnazjalnych. Czyli prawie każdy maturzysta będzie chciał tutaj przyjść.
Pomysłodawczynią imprezy jest prezydent Zabrza. Jak podkreśla, to wyjątkowy dzień, który młodzi ludzie zapamiętają na długo.
Dziś młodzież pierwszego ogólniaka porwała do poloneza, ale też trzeba powiedzieć, że tak naprawdę była młodzież każdej zabrzańskiej szkoły, która za chwilę będzie zdawała maturę.
Lutego dostępna trasa bardziej wymagająca, trasa, gdzie trochę się można pobrudzić, trasa pokazująca kolejne atrakcje zabrzańskich podziemi. Dziękuję wszystkim za obecność. Za nami dziewiąty Polonez Maturzystów dwa tysiące szesnaście.
Ogromnie się z tego cieszę. Cieszę się dlatego, że to daje obraz tego, że miasto Zabrze żyje od przedszkola do seniora poprzez maturzystów, którzy dziś nadają ton naszemu miastu.
Spotykamy się za rok z kolejną grupą zabrzańskich maturzystów. Powodzenia na maturze.
Prezydent Zabrza Małgorzata Mańka-Szulik tradycyjnie przygotowała dla maturzystów prezent w postaci biletów na mecz Górnika Zabrze. Nie wszystkie miasta mogą pochwalić się taką imprezą, a jak mówią jej organizatorzy, pomysł był strzałem w dziesiątkę.
Warto pokazać młodych ludzi, którzy, którzy tą maturę zdają. Warto, żeby ludzie mieli świadomość, że, że tej młodzi, młodzieży jest bardzo wiele. Po drugie, warto, aby każdy mógł z tego skorzystać, z tej oferty. I, i każdy mógł tego poloneza zatańczyć. Nie każdy trafia na studniówkę, a tutaj jest szansa, aby każdy mógł stanąć razem z kolegami z wszystkich zabrzańskich szkół i razem coś wspólnie wypracować.
Zapytaliśmy młodych ludzi, czego im życzyć. W końcu zostało sto dni do ich najważniejszego egzaminu.
Udanych wyborów, bo to chyba teraz bardzo ważny, wa- ważny czynnik w naszym życiu.
I dobrych wyników na maturze.
Na koniec spotkania młodzież odtańczyła Belgijkę, już bez tremy, za to z ogromną wyobraźnią.